Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grali w Steal a Brainrot w Minecrafcie. Tutaj mamy brainroty, mamy Świna, Bombardilo, lubimy Pizzerli, mamy tu Orcalera Orcala i Bombili Guzili. To idziemy kraść komuś albo zdobywać. Coś stało, ale nieważne. Będziemy komuś zabierać brainroty, kupować, bo oczywiście mam dużo kaski, bo mam Orcalera Orcala. Dobra, zamykam bazę i idziemy. Mam młot.
Tym 3x wszedł do gry. PAWL Mati 1234 wszedł do gry.
Zobaczymy sobie, jakie mamy brainroty grać. Tutaj takie. O, nie, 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 szybko, kradniemy, kradniemy, no nie. Prawie ukradliśmy Ondinuma. Tylko gdzie jest nasza baza? Dobra, tu jest. O, idealnie przyszliśmy, bo mamy 2 sekundy. O, zamknęliśmy bazę. Jakie tu brainrociki idą? O nie, Bonikamba Labu na razie. Cappuccino Assassino też idzie, ale słaby. Mało zarabia. O kurcie. O, ale tu ukryte. Nie, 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 kolej. Idziemy zamknąć bazę, bo zaraz to ktoś ukradnie brainroty. Jeżeli chcecie takie serie kolejne, to zostawcie łapkę w górę. Oj, tyle. Dobra, idziemy. O, Malerina Cappuccino, ale słabo zarabia. Szympanzini Bananini. Słaby. Zobaczmy sobie, które bazy są otwarte.
O, wszystkie zamknięte. Szkoda bardzo. O, już 5 milionów. Tylko żeby mi nikt nie ukradł tych brainrotów.
Chimpanzini bananini.
Jeszcze 30 sekund. O, idealnie. Przyszliśmy. Musimy dom kolejne brainroty.
Nowa ranga TikTok. Zobacz nowa rangę zupełnie za darmo, tworz aktyw. TikToki z naszego serwera, TikTok.
Zobaczymy, co ktoś ma jeszcze u góry. Tu jeszcze schody mają. Żadnych brainrotów nie ma. Dobra, szybko idziemy do naszej bazy. O, dobra. Nie, wszyscy mają zamknięte. Chwila. Otwarta baza tam jest, a nie. A nie ma nikt bazy chyba. Nie ma. Pusta baza.
Nataniel 0904 wszedł do gry.
Ej, kto mnie zmotał?
O nie, on czeka pod moją bazą tu. Ograć to jakiś. Nie, to zamknął. Siema, graczu.
MHGHJG wszedł do gry.
Dobra, widzowie, to jest na dzisiaj koniec. Jak chcecie takie serie, to mówiłem, zostawcie lajka i suba. Siemano.